A w związku z tym, że ty jesteś modelką śliczną, wysportowaną, z piękną sylwetką, to taki też musi być twój partner?
Nie, zupełnie. Dla mnie Kajo taki był, ale to był przypadek. Ja totalnie tym jakoś nie dążyłam. Kajo mnie zafascynował tym, że poświęcał mi bardzo dużo czasu, co w poprzednim związku było po prostu niemożliwe. Więc to tak jest, że w związku wynosisz coś, co chcesz, czego nie chcesz, co wiesz, że już lubisz, nie lubisz. I dla mnie przede wszystkim mężczyzna zawsze mnie inspirował i tak naprawdę mnie zdobywał inteligencją. Ja uwielbiam mądrych mężczyzn, z którymi mogę posiedzieć, porozmawiać. Nie o samochodach tylko, nie tylko o pieniądzach, tylko jeżeli usiądę i facet zacznie ze mną rozmawiać i zacznie się czegoś uczyć od niego, to wtedy wiem, że już mnie skradasz, bo ja muszę się od drugiego swojego partnera uczyć czegoś. Tak samo jak ja kocham przekazywać swoje informacje, tak samo chcę od nich i nie mówię o swojej branży. Ja naprawdę, może jest ten stereotyp modelki, że jesteśmy głupie i tak dalej, ale ja naprawdę czytam bardzo dużo książek, wiadomości, rozmawiam, uwielbiam po prostu rozmawiać i uczyć się o innych branżach. I mężczyzna musi też taki być, musi mnie uczyć czegoś, muszę się czuć, że przy nim staję się lepsza. Musi być inteligentny i mówić w kilku językach.